Cześć, witajcie. Jestem ponownie. Długo mnie nie było. Hmm, parę słów, co się wydarzyło. Pod koniec kwietnia wyjechaliśmy z Madzią na chwilę, na trzy dni w sprawach rodzinnych. I tak się wydarzyło, że wróciliśmy dopiero wczoraj, czyli czternastego lipca wróciłem do, do kampera i, i zaczynam działać. Wczoraj sprzątałem kampera plus garaż, bo był niesamowity bałagan. Dobra wiadomość dla Was taka, że film ten nagrywam nową kamerą GoPro dziewięć. Zainwestowaliśmy trochę w sprzęt. Zdradzę Wam, że wczoraj zrobiłem licencję na pilota drona. Kupiliśmy drona, kupiliśmy właśnie GoPro dziewięć, kupiliśmy nowego wydajnego laptopa, żeby filmy montować. Uczę się od wczoraj obsługi programu nowego do montażu, całkowita dla mnie nowość. No i co? Myślę, że teraz będą troszkę lepsze te filmy. No i bierzemy się za bierzemy się za składanie w końcu kampera, żeby gdzieś nim wyjechać, no bo dalej stoi bez kół. Ale to na, nakręciłem trochę materiału wczoraj. Muszę pomontować gdzieś tak na szybko kręcę, żeby coś już rzucić, żebyście widzieli, <laughs> że żyję, mam się dobrze. Wszystko jest ok. No i co? Tyle no. Grubo ponad dwa miesiące bez, bez internetu sobie żyliśmy, było fajnie. Odpoczęliśmy. Teraz troszkę można znowu się pojawić i, i pogadać do Was. No cóż, hmm, chyba tyle. Woli wyjaśnienia. Resztę dowiecie się z filmików, które zacząłem kręcić. Jeszcze z montażem parę dni mi zejdzie, no bo to muszę się nauczyć. I myślę, że będzie, będzie fajnie. To co? Do zobaczenia, cześć.